Było dużo pytań o tworzenie stylu Rachel Green. Jak widzicie, mam bardzo podobną spódnicę, więc wiecie, co będziemy dzisiaj robić. Kolejny dzień z serii odliczania do świąt. Nie pamiętam, który to był sezon, ale biorąc pod uwagę jej fryzurę, obstawiam pierwszy albo drugi. W ogóle włosy Rachel to jest temat, który wymaga dłuższej analizy i może jakiegoś filmu na YouTubie w ogóle. 10 sezonów, 10 ikonicznych fryzur. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale jakoś się udało. Tu mamy koniec lat 90. i powiedziałabym, że to jest bardzo takie, no teraz pod wpływem TikToka powiedziałabym, że takie preppy, Dark Academia, collegiate, ale to było bardzo w stylu Ralpha Laurena, u którego zresztą Rachel później pracowała w serialu. Znalezienie skarpetek do pary niestety nigdy nie należało do moich mocnych stron. I mam bardzo podobne, ale niestety tylko jedną, więc drugą dam taką krótszą i zrobimy taki ala asymetryczny look, jak u, nie wiem, Thoma Browna. Siostry nie bliźniaczki, tak? Nie wiem, jakie ma buty, więc to już będzie moja własna interpretacja. To są najlepsze, najdroższe i najrzadziej noszone przeze mnie buty. Toga Pula loafersy. Nie umiem ich rozchodzić od ponad roku. Bardzo bym chciała w nich chodzić, ale za każdym razem, jak próbuję w nich wyjść na miasto, kończę z rozwaloną nogą. Okej, to nie wygląda dobrze, ale wyobraźmy sobie, że mamy dwie skarpetki takie i już wygląda lepiej. Tak stanę, żeby nikogo nie rozpraszała ta druga skarpetka. Ale to nie zmienia faktu, że to jest outfit na żadną pogodę, więc zrobimy trochę zmian. Dodałabym rajstopy, wyjęłabym ten golf ze spódnicy, bo mi się to nie podoba. Wiśniowo-czerwone martensy. Taki kapturek, który znalazłam ostatnio w TK Maxie i mega często w nim chodzę. Kurtka z najlepszego vintage sklepu Bohema Vintage. Dodałabym czapkę. Tylko teraz nie wiem, czy wolimy iść w taką ala kaszkietową, czy coś bardziej zimowego, ale na pewno dodałabym do tego torbę listonoszkę. Wiecie co, z kaszkietem chyba wyglądało to fajniej. Muszę kupić te rajstopy z polarem w środku. I to byłby cały look. Moja interpretacja looku Rachel z lat 90. Dajcie znać, co myślicie, i widzimy się jutro.